Dofinansowanie mówiłem tysiąc pięćset czterdzieści osiem sto pięćdziesiąt złotych dokładnie, czyli pięćdziesiąt procent z tego.
Ktoś robi coś, a ja zasługi będę zbierał. Ja tego do grobu nie zabiorę, dla Gostkowa ziemię odstąpię pod ścieżkę.
To będzie nowy ciąg pieszo-rowerowy odcinek Dąbie-Gostkowo.
Po której stronie ulicy?
Po prawej stronie w stronę Gostkowa, nie? Patrząc.
I to jest też sprawa, o którą mieszkańcy Gostkowa walczyli od dawna.
No, walczyli o to bardzo długo, to jest po pierwsze dla bezpieczeństwa, bardzo dużo od nas mieszkańców pracuje w firmie Drutyx. I to będzie miał możliwość swobodnego dojazdu, korki mniejsze, taniej, no i przede wszystkim bezpieczniej. To bez jakiegokolwiek problemu to było jak tak to było oczekiwane, tak samo jak, jak boisko, tak samo i to. I udało się na to środki rządowe zdobyć. To były też perturbacje, ale
Ile to kosztuje?
fakt, powiem dokładnie. Cała inwestycja po przetargu, bo to firma budowlana Hinc, Arkadiusz Hinc, z siedzibą w Żurominie, będzie wykonywała, bo umowa jest podpisana już. Dokładna koszt inwestycji trzy miliony czterysta osiemdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset złotych.
I kiedy koniec inwestycji?
Przewidziany jest w umowie, jest podpisana umowa dokładnie do trzydziestego czerwca.
Tu jest też taki dom dróżnika, chyba to jest dom.
Tak.
On koliduje chyba z tą ścieżką.
On, to dom dłużnika będzie rozebrany, bo on koliduje w ogóle, niestety stoi na drodze, tak powiem, no, przeszkadzałby, nie?
Co się z nim stanie? Ale to jest prywatna nieruchomość?
Nie, to jest gminna.
A gminna.
To jest gminna, mieszkańcom wykwaterowania, że to już jest zdecydowane, nie?
Czyli koniec tego przydrożnego domu dróżnika.
Koniec, no koniec dróżnika, ale przede wszystkim będzie początek, jak gdyby taki wejdzie w inny etap cywilizacyjny dla mieszkańców. To na pewno jest bezsporne, bezsporne.
Będzie pan jeździł rowerem do Bytowa?
Nawet mogę przyjechać jako pierwszy tu. Dofinansowanie mówiłem tysiąc pięćset czterdzieści osiem sto pięćdziesiąt złotych dokładnie, czyli pięćdziesiąt procent z tego, z tych kosztów. Resztę dołożyła gmina, no takie są realia, ale chwała im za to.
Odnosząc się do tych wypowiedzi, właśnie się nie zgadzam z tym, bo Rada Sołecka złożyła pismo do burmistrza o budowę ścieżki rowerowej i również i boiska, ale się odniosę najpierw do ścieżki rowerowej. Na spotkaniu z panem burmistrzem rozmawiałem po tym wniosku. Pan burmistrz mi oświadczył, że panie sołtysie, panie radny, z czym pójdziemy?
Nie mamy wstępnego projektu, nie mamy gruntów pod ścieżkę rowerową. Więc, panie redaktorze, wychodząc z urzędu po spotkaniu, podjąłem od razu decyzję taką, że muszę to zrealizować. Szukałem tego samego dnia. Znalazłem projektanta z powiatu kościerskiego, który zrobił projekt. Powiem szczerze, za darmo chciał, ale pan Czapiewski zapłacił tysiąc złotych ze względu na dojazdy i, tak, i na paliwo. I to tylko nas tyle wyniosło.
A dlaczego za darmo chciał?
No bo wiedząc o tym, że się dobijam już o tą ścieżkę rowerową od lat, ale po uzyskaniu tej, tutaj mam przed sobą koncepcja przebiegu ścieżki rowerowej Dąbie, Gostkowo, rozmowa z właścicielem gruntów. Więc miałem to już przed sobą, umówiłem się z właścicielem gruntów, z panem Adamem D. o gruntach. Rozmowa była, spotkaliśmy się, rozmowa była bardzo przyjazna. Przedstawiłem mu całą koncepcję tej ścieżki rowerowej, jak widać. Pan właściciel tych gruntów powiedział w te słowa, powtórzę jego słowa. Panie radny, panie sołtysie, ja tego do grobu nie zabiorę, dla Gostkowa ziemię odstąpię pod ścieżkę. I tak się zaczęło.
A on ma wszystkie grunty aż do samego Dąbia?
Tak. I rozpoczęliśmy z tą miłą wiadomością, pojechałem do pana burmistrza na spotkanie, przedstawiając mu koncepcję tego przebiegu tej ścieżki rowerowej i jaką przeprowadziłem rozmowę z panem Adamem. W związku z tym pan burmistrz zdecydował o, o, o projektowaniu tej ścieżki rowerowej i uzyskaniu wszelkich pozwoleń, wszystkiego na budowę. Jeżeli mieliśmy tylko połowę dotacji, trzeba było starać się o drugą. I rozmowy z panem burmistrzem, powiem, który przychylnie się odnosił do tej budowy i z budżetu gminy dołożył milion dziewięćset czterdzieści, milion dziewięćset czterdzieści osiem tysięcy sto trzydzieści pięć złotych. A ze środków województwa mamy milion pięćset czterdzieści osiem tysięcy sto trzydzieści pięć. Ale nie spoczywając na laurach, złożyłem wniosek do, można zobaczyć, o budowę właśnie tutaj ścieżki rowerowej i dofinansowania. Dostałem odpowiedź na piśmie, że jeżeli gmina podejmie się tego zadania, to również województwo będzie uczestniczyło. I stało się tak, że dnia dwudziestego szóstego lutego na sesji Sejmiku Województwa Pomorskiego otrzymaliśmy pół miliona złotych na, na dofinansowanie właśnie tego zadania, tej ścieżki rowerowej.
W związku z tym jest to dla nas miłe, bo możemy pół miliona środków przeznaczyć na inne cele. Dzisiaj, panie redaktorze, jeżeli ktoś chce się chwalić czymś, to trzeba to dokonywać. Ja dzisiaj może pan jechać ze mną do domu, przedstawię dokumenty, to naprawdę jest tego masa, żeby coś zdobyć. To jest jedna sprawa. Jest to dla mnie, to powiem, przykre, bo tyle starań, co ja wkładam i ja służę mieszkańcom. Wkładam starań na rzecz Gostkowa, to jest, mogę powiedzieć, oświetlenia, wodociąg na Gołębią Górę, przepusty, remonty dróg. No dzisiaj chciałbym, żeby pan radny pojechał tam, gdzie obiecał cztery lata temu, asfalty, oświetlenia. No niestety asfaltów nie ma, oświetleń, ale ja zrobiłem. Aleje, proszę, możemy jechać sprawdzić. Ja zrobiłem. Ktoś robi coś, a ja zasługi będę zbierał. Tak nie może być, w związku z tym moja jest taka niesmaczność wobec tej inwestycji.
To w takim razie kto załatwił ścieżkę rowerową? Radny Wiesław Dykier czy radny Jerzy Wyczk? Czy może obaj?
Ja z Radą Sołecką występowałem już od dłuższego czasu o budowę ścieżki i rozmowy z panem burmistrzem i to, co panu pokazuję, i do Urzędu Marszałkowskiego stało się tak, że się te środki otrzymało, zebraliśmy i ją budujemy.
No dobrze, a ja jeszcze nawiążę do boiska, bo pan Dykier występował i mówił, że załatwił modernizację boiska, że starał się o to, jak mówił, u Piotrka, czyli Piotra Millera. Jak pan to ocenia?
Ja nigdy takie rzeczy, panie redaktorze, to nie jest, bo to nie jest prywatna sprawa, to są pieniądze służbowe i tak dalej. Ja wystąpiłem dnia, bo Rada Sołecka ciągle, co roku pisałem wnioski, otrzymałem odpowiedź, że w Bytowie uchwaliła, w Bytowie gmina, no nie będę już tutaj, Rada Miejska w Bytowie uchwaliła budżet gminy na dwa tysiące dwudziesty rok, w którym zabezpieczono środki finansowe w wysokości trzydzieści tysięcy złotych z przeznaczeniem na opracowanie projektu technicznego boiska przyszkolnego w miejscowości Gostkowo. Zadanie to będzie realizowane dwa tysiące dwudziestym drugim. Ze względu na brak środków, no rok się przesunął, można powiedzieć. Gmina wystąpiła o dofinansowanie z Polskiego Ładu, otrzymaliśmy milion dwieście siedemdziesiąt cztery i brakujące środki pięćset czterdzieści sześć tysięcy złotych trzeba było rozmawiać z panem burmistrzem, żeby dołożyć po prostu z budżetu gminy.
No ale pan Dykier mówi, że on z tego Polskiego Ładu właśnie, że to on wychodził, załatwił.
Jak nie rozumiem takiego czegoś, panie redaktorze. Jeżeli gmina ma dokumentację i występuje z wnioskiem o dofinansowanie, to ja uważam, że właściwym źródłem pozyskiwania środków jest burmistrz i gmina Bytów, która wystąpi i która uzyskuje. I tak to się również stało w tym momencie.
No dobrze, a jak to wygląda tak politycznie, no współpraca między dwoma radnymi, między panem a panem Dykierem? Ta współpraca w ogóle jest, czy jej nie ma tu w Gostkowie?
Ja w ogóle powiem tak.
Od dziewiętnastego marca dziewięćdziesiątego dziewiątego roku pełnię funkcję sołtysa, od dwa tysiące drugiego roku pełnię funkcję, jestem radnym Rady Miejskiej w Bytowie, od czterech kadencji pełnię rolę przewodniczącego Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Powiem szczerze, nie zwraca się do mnie pan. Tu nie ma co ukrywać. Ja uważałem, że współpraca dwóch będzie lżej. No niestety, ktoś komuś wstawia widły, bo ja tylko zrobiłem, drugi nie. To jest właśnie złe. Powinno się działać wspólnie i dochodzić do celu. I byśmy byli wszyscy szczęśliwi.
To na koniec może zapytam tak, czy pan Dykier w ogóle zrobił coś dla Gostkowa?
Nie wiem, niech pan Dykier powie sam, co zrobił. Niech stanie przed mieszkańcami i niech powie, bo ja mogę powiedzieć tutaj, panie redaktorze, z dwie godziny będziemy mówić o tym i co mam na to dokumenty. I to jest ważne.